Pedri, Pedri. Właśnie tego typu okrzyki słyszeliśmy niosące się po trybunach przez mnóstwo meczów Barcelony w tym sezonie. I nie ma co się dziwić, spójrzmy na statystyki. 59 spotkań, 4646 minut spędzonych na boisku, 6 bramek i 8 asyst, a właśnie o to mieli pretensje kibice Barcelony, że mimo iż kreuje grę w środku pola, to miał za mały wpływ na zdobycze bramkowe Barcelony, a tu proszę, udział przy 14 bramkach w tym sezonie środkowego pomocnika Barcy. Niesamowicie rozwinął nam się Pedri, zaczyna on naprawdę jota w jotę przypominać Andresa Iniestę. Zastanawiałem się, czy nie dać mu wyższej oceny, ale na dziesiątkę według mnie zasłużyło sobie dwóch zawodników innych z tego zespołu.
La Masia Vibes, czyli co piszczy w trawie na Camp Nou.